Podejście numer dwa. Znowu gadałem, a się nie nagrywało. O Boże. Dobra, mniejsza o to. Siemano. Patrzcie na to. Znowu kwitnie bananowiec Musa velutina. Tak wyglądają malutkie banany. U góry są oczywiście kwiaty, w które nawet pszczoły cisną, jak tu wlecą. Szkoda, że jeszcze tak nie udało mi się złapać tego. I dlaczego kręcę znowu o velutinie? No było już sporo odcinków, ale zawsze przychodzą nowe osoby. No i tłumaczę, tak, żeby wszyscy wiedzieli co i jak. Liście się łamią ostatecznie, jak banan już zaczyna puszczać yy, banany, że tak powiem. Tu malutki ostatni listek świadczy o tym, że właśnie wychodzi liść. Tak samo tu zobaczcie, drugi też kwitnie trochę ciemniej, ale też widać trochę większy liść, ale mimo to jest mniejszy. No i duże się łamią, o, o ten. One już potem klapną, bo idzie pewnie cała moc w banany. Tak więc tak to wygląda. Jeszcze ten będzie kwit w tym roku. Ten będzie mniejszy na pewno kwit i jeszcze ten. Także zakwit w tym roku będę miał konkretny. Plumeria. Konkret. Ależ to pięknie rośnie. Ciekawe, czy zakwitną w tym roku. Dobra. Patrzcie na to teraz. Amorphalus titanum. Amorphalus titanuso. Nieważne, jak to się mówi. Dziwidło olbrzymie. To jest ten, co przygnił. Ten, o, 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 ten. Z małej bulweczki, ale udało się i rośnie już koło roku ma taką koronę. A tu ten, co niedawno ruszył. No, skubany, powiem wam. Tutaj mały, ten większy. Piękną już będzie miał koronę. Duży, oj dużą. Jak rozwinie, to wtedy porównam z sobą, czy tam córkę, czy żonę postawię. I zobaczycie wielkość, ale to nic. Wyobraźcie sobie, że puścił odrost. Tak, dziwidło tytan olbrzymi puścił odrost. I już pokazuję, patrzcie na to. Nie było przez trzy lata czy cztery, nie wiem, już gdzieś tylko tyle tak mam, nie będę strzelał ile dokładnie. Jest odrościk. Albo wychodzi z bulwy, ale raczej odrost, także będzie trzeci tytan w kolekcji. Udało się. Myślałem, że to będzie trwało ho, ho, jeszcze nie wiadomo ile, ale jednak jest. Także piknie. Pikna sprawa. Korona będzie prześliczna, tylko kwestia czasu i już woj będzie pokaźna korona.
I trzeci badylek, patrzcie na to. Papaja, papaja, która przetrwała, dosyć gruba. Gdzie jedziesz?
Papaja.
Córa jedzie, jeździ z rowerem, pokażę wam wielkość z nożykiem. No, taka noga przetrwała, wam powiem, byle jak, ale już jest kawał nogi. Szkoda, że te czterometrowe straciłem. I co? Rozkrzewiła się, w tym miejscu padła i puściła jeden, drugi, tutaj trzeci rośnie. Na razie jest spoko, tylko przy przesadzaniu trochę, kurde, postrzelało tak w korzeniach, bo one mają bardzo drobne korzenie. O, zobaczcie, aż wychodzą. Musiałbym to okryć. O, trochę te korzonki, jak podlewałem, to wyleciało. Co chcesz?
Wiesz, gdzie może jest piłka?
Piłka jest pod tarasem. Tam, tam musisz sobie wejść i znajdziesz. No, tak więc tak wygląda papaja. Czy zakwitnie w tym roku? Nie wiem. A może je zaowocuje jeszcze. I w tym roku będę próbował zimować w domu, żeby po prostu nie padła, tak? Bo tutaj jednak jest za zimno dla papaj, gniją od, od dołu. No to, że ta, że przeżyła, to jest jakiś cud. Ziemia, ziemię dałem Wokas Mastera, tą uniwersalną z nawozem. Zobaczymy, jak się sprawdzi, jak to będzie, czy się uda. No, tak więc tak to wygląda. Aha, mam jeszcze, jeszcze mam dwie papaje, które przetrwały. Tutaj są z paulowniami, o tutaj wystaje. Też, zobaczcie, zdech główny, pień, znaczy prawie cały, a puściła dwa małe. I tam jeszcze jedna jest papaja, taka dosyć już ładna. Także nie zostałem bez papaj. Ho, jeszcze mam tu papaję. Kurczę, Stalewiak, ty masz cztery papaje. Nie jest źle. No, tak więc tak to wygląda. To będzie chyba dzisiaj ostatni film. A, chyba w tym, w tym tygodniu, wiecie co? Chyba nie ma sensu, żebym co tydzień kręcił tygodniowe obejście po ogrodzie. No bo chyba trochę za mało czasu jest, tak co, co dwa tygodnie. Co dajcie znać w komentarzu, czy warto nagrywać ob-, obchód całego ogrodu, bo to chyba nie ma sensu co, co tydzień. Wiadomo, są jakieś przyrosty, ale nie takie konkretne. Jeszcze do ptasiorków zajrzymy. Płochliwe dziady jeszcze, ale nie tak jak zeberki. O, czekają na nowe wyjście. W tygodniu już im zrobię, będą sobie na dół wychodziły.
Tutaj przez krateczkę, o, tu jest, tu będzie wejście. Spokojnie. Później tu do beł, tutaj do tej, do tej budki. Czy tą budkę to najlepsze jest to, że nie mogę jej wyjąć, bo tu tak zabudowałem, że... A nie mogę ją teraz tamtędy wyjąć. Trzeba będzie ją wyjąć, bo to jest za mała. I muszę zbudować jakąś fajną budkę. No, tu będzie wyjście na dwór, będą sobie latały w wolierze zewnętrznej. No, tak to wygląda. Idę, zrobię ten filmik numer trzy. Krótko i na temat. Dziękuję, pozdrawiam. Czym tu dziś was pozdrowić? Mały Musa Basio. O, nara.